Gaz z łupków. Media o wysokich cenach energii. Niemcy nie chcą wydobywać gazu z łupków. W obliczu wysokich cen energii eksperci wzywają do wydobywania gazu z łupków w Niemczech. Zieloni widzą przeszkody natury prawnej i ekologicznej. W wywiadzie dla dziennika Welt am Sonntag, były prezes Federalnego Instytutu Nauk Geologicznych i Zasobów Naturalnych, Hans-Joachim Kuempel apeluje o uruchomienie wydobycia gazu z łupków. Przypomina, że w Niemczech istnieje taki potencjał. Dopóki w Niemczech potrzebny jest gaz ziemny, dopóty odwracanie się od takiej możliwości jest, delikatnie mówiąc, aktem głupoty, mówi. Podkreśla, że w Niemczech pod powierzchnią ziemi znajduje się do dwa przecinek trzy biliona metrów sześciennych gazu ziemnego w skałach, nadającego się do eksploatacji poprzez szczelinowanie. To, jak podkreśla Kuempel, wystarczająco dużo, aby zaopatrywać ten kraj w gaz ziemny przez dziesięciolecia. Zagrożenie dla środowiska dzięki szczelinowaniu. Przez kilkadziesiąt lat w Niemczech możliwa byłaby produkcja dwudziestu miliardów metrów sześciennych gazu ziemnego rocznie. Odpowiadałoby to połowie obecnych dostaw gazu ziemnego z Rosji. W ten sposób zależność od importu byłaby znacznie zmniejszona. Szczelinowanie to proces wydobywania gazu lub ropy naftowej z warstw skalnych przy użyciu ciśnienia i środków chemicznych, co stwarza zagrożenia dla środowiska. Krytycy zwracają uwagę również na proces skraplania poprzez silne chłodzenie, które według ekologów oznacza stratę do dwudziestu pięciu procent energii zawartej w gazie. Jedna piąta niemieckiego rynku. Federalny minister gospodarki Robert Habeck Zieloni dąży do niezależności energetycznej od Rosji, jednak odrzuca możliwość szczelinowania w Niemczech, wskazując na możliwe negatywne skutki dla środowiska oraz przeszkody prawne. Ostatnio lider C S U Markus Söder i minister gospodarki Nadrenii i Północnej Westfalii Andreas Pinkwart F D P, jak również szef Instytutu Niemieckiej Gospodarki I F, Michael Huether, wezwali do sprawdzenia możliwości szczelinowania. Ekspert Mohammed Amro z Akademii Górniczej we Freibergu powiedział gazecie Welt am Sonntag, że zniesienie zakazu szczelinowania w Niemczech umożliwiłoby rozpoczęcie wydobycia w ciągu roku. W ciągu pięciu lat rodzima produkcja gazu ziemnego mogłaby pokryć jedną piątą całego zapotrzebowania na gaz w Niemczech. Brak szczelinowania w Niemczech to poważny błąd, uważa też Werner Resing, były dyrektor departamentu w Federalnym Ministerstwie Gospodarki.